Eee, Manko! Dzisiaj nagrywamy nową, znaczy trzecią serię z Red Balla. Przepraszam, że bez intra. Wiecie czemu? Więc wam powiem. Bo wiecie co, ja nie umiem jeszcze, jak mam Mobizen, to patrzcie. Ja muszę zawsze z Mobizen. I ja nie chcę tak, bo mi się pokazuje ten Mobizen. Te taksa, taka naklejka tutaj. I ja tego nie lubię. Więc tak za, za rok, dwa. O Jezus! Przepraszam, że mówię te słowo, nie wiem czemu.
Żyły wieczór, kiedy się poznaliśmy.
Jedź, jedź, ty głupia drewniana kulo. O nie, je, je! Widzieliście to? Matko. Ja jestem największym prosem. Jest. Jest. Elo, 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 elo i zaraz ja będę miał za chwilę jeszcze większe elo. Nie. Okej, okay, mamy to mordeczki.
Zaczęło się tę część
Jaki... Matko!
dzień jak
Nigdy nie umiem nic zrobić. Nie umiem być prosem. O mama! Nie! Kurde!
naleje,
Jezus.
a ja
I... I... Przep... O matko. Jak będę miał kartę, będę se nagrywał na dworze. Może tam będzie lepiej. Bye! Goodbye. Kurde, myślałem, że za pierwszym. E, e. Przepraszam, że dawno nie było odcinka. Nie no. Był odcinek, ale już nie pamiętam kiedy. Wczoraj. Ale na pewno wczoraj był odcinek z pokazownym intro. I do tego nie umiem jeszcze robić intro. Że ta głupia naklejka. Więc y, parę...
M W rok dwa. Nie, nie będzie bez. Przepraszam. Intro. Ja muszę się dopiero nauczyć.
Wszystko się zatarło.
Żeby nie było głupiej naklejki.
Dnia, kiedy spakowałaś walizkę.
Ninja mnie zabił. Kill. La la. La la. La la. La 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 la. Ale głupek. Ha.
Być może już
I jak będę umiał robić intro, zagramy se w The Twins. Znaczy nie zagramy.
byliśmy w nocy w Łodzi.
Bo nie wiem, ale chciałem ściągnąć coś i musiałem usunąć i bez... I do niej nie wiem czemu i usunąłem. Sęgu.
Nie pojechałem. Nie wiedziałem, czy tego chcesz.
Więc będę musiał grać na mamie telefonie w The Twins.
To już bez znaczenia. Nie rób dziewczynko przykrości.
Matko! Ratuj mnie! Okej. U, u, u.
Pani Baśko?
No i tylko tyle wystarczy. Mama. Jaki pros! Sami powiecie, że jestem prosem.
Czekali na Boże Narodzenie.
Prawda? No chyba coś tam już się pouczyłam być.
Co to za strój? Pośpieszymy się na
Ło, wiedzieliście to? Bym dostał po dupie. O.
Zawsze jeździ.
To za szybko pobiegłem tymi nogami. Znaczy piłko nogami.
Stuprocentowo.
Nie. Aha. Aha. Nie lubię cię piła. Znaczy kwadrat. I też piła.
O,
Pamiętacie? Jestem Kacper.
musiał wysłać mnie tam.
Oje! O jest! Nie! Tyś chamie stary!
Mamy propozycję.
Jest tu coś?
Jedziemy do domu, pakujemy się i
Eee, widzieliście to? Czemu ja tak wysoko skoczyłem?
Ojciec Warzywa zabieram jedną z was.
O Jezu!
Co mam robić przez trzy dni?
Nie. Jezu, wszyscy są durni. Skończy się H P. Koniec odcinka. Rozumiecie? Koniec!
Lata.
Jestem już... Nie! Nie!
Jedziemy w czwórkę. A ty kto?
Z nią! Ja chcę, żebyś...
Powiedziałam, że jeżdżę ciężarem. Wcale mi się to nie...
Nie!
Masz
What the... Ej, to było proste, prawda? Wow, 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 wow! Kacper! Kacper! O Jezu!
Zepsułam wam jej.
Powie mi ktoś, że jestem głupi? Nie! Nie! Jestem głupi, prawda?
Wasza matka zaprosiła psa. Bądźcie mnie.
Uje! Je! Koniec H P, koniec odcinka. Będzie goodbye. One... A.
Bawcie się.
No dawaj, proszę mordeczko, jesteśmy przyjaciółmi. E, chciałem coś powiedzieć, że, że nie jesteśmy już. Bo mnie bijesz.
Lepiej bawić beze mnie.
Na sto subsk- na sto obserwacji, czyli na sto subskrypcji pokażę twarz. Naprawdę. Zobaczycie, że jestem ładny. A najbardziej to dziewczyny, że jestem ładny. Ale powiem, nie, nie. Ja wiem, ja wiem.
Żeby zobaczyć, jak ona się wspina.
O, nie no, proszę cię. Jakbym, jakbyście teraz zobaczyli moją machę, naprawdę uśmialiście się by. I by, i mi by... A wiecie, że usunąłem ti- że rodzice mi usunęli. O matko, jaki fart!
Zabiję mojego kelnera zapewniam.
Ule!
Nie wierzę.
Teraz jakbyście zobaczyli, kurde...
Robimy.
Co? Poziom jedenasty?
Dopiero za trzy dni.
Ui. Uuu. Tylko jedną w głowie mam.
Wszystko.
I jeszcze będę musiał się nauczyć, wiecie czego? Filmiki z piosenkami. Tak jak Palion, czyli najsławniejszy, nie no. Znacie tych youtuberów, co bardzo oni są sławni, oni mają osiemnaście tysięcy o! Subskrypcji. osiemnaście tysięcy!
Ręce była
Rozumiecie to? osiemnaście tysięcy. Kurde!
Nie cierpisz
Okej.
Jak możesz tego dotykać, połóż na ziemi.
O Jezu! Jaki cham!
Dziewczynki?
Je! Je! U.
Zepchnęłyby mnie w
A, więc na tym poziomie to kończymy. Bye!
Pomóc ci?
Bye!